Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Dzisiaj chciałbym poruszyć niezwykle ważny temat, który dotyka każdego z nas, wierzących katolików. Jak możemy odziedziczyć Królestwo Niebieskie? To pytanie, które od wieków zadają sobie święci i teologowie, a dziś spróbujemy znaleźć na nie odpowiedź, czerpiąc inspirację z życia wyjątkowego młodzieńca, błogosławionego Carlo Acutisa. Carlo, często nazywany Bożym influencerem lub świętym w dresie, pokazał nam, że świętość nie jest czymś odległym czy zarezerwowanym tylko dla kapłanów i sióstr zakonnych w murach klasztorów. Wręcz przeciwnie, świętość jest dostępna dla każdego, tu i teraz, w naszej codzienności. A kluczem do tej świętości, a co za tym idzie, do Królestwa Niebieskiego, jest prosta, ale głęboka relacja z Jezusem. Pierwszą i najważniejszą lekcją, jakiej uczy nas Carlo, jest absolutne centrum, jakim w jego życiu była Eucharystia. Nazywał ją swoją autostradą do nieba. To nie była dla niego tylko metafora czy pobożne życzenie. On naprawdę wierzył, że w tej małej, białej hostii jest obecny, żywy Bóg. Codziennie uczestniczył we mszy świętej nie z obowiązku, ale z ogromnej miłości i potrzeby serca. Chciał być jak najbliżej Jezusa. Często mówił: smutne jest to, że ludzie stoją w długich kolejkach, by zobaczyć koncert czy film, a nie stoją w kolejkach, by zobaczyć Jezusa w tabernakulum. To mocne słowa. Pokazują one, jak bardzo my, współcześni katolicy, możemy być rozproszeni przez świat. Zastanówmy się, jak często traktujemy mszę świętą jako kolejny punkt w naszym napiętym grafiku, a nie jako najważniejsze spotkanie tygodnia? Carlo uczy nas, by na nowo odkryć cud Eucharystii, nie tylko poprzez uczestnictwo, ale także przez adorację Najświętszego Sakramentu. Spędzanie czasu w ciszy, sam na sam z Jezusem, zmienia serce. To tam ładujemy nasze duchowe baterie, tam otrzymujemy siłę do walki z grzechem i pokusami, tam uczymy się kochać tak, jak On nas kocha. Drugim filarem duchowości Carlo Acutisa była modlitwa różańcowa. Nazywał ją najkrótszą drabiną do nieba i najpotężniejszą bronią przeciwko złu. Codziennie odmawiał różaniec, kontemplując z Maryją tajemnicę życia Jezusa. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ Maryja jest naszą najlepszą przewodniczką do swojego Syna. Ona zna Go najlepiej i zawsze prowadzi nas prosto do Jego serca. Różaniec nie jest mechanicznym powtarzaniem słów. To medytacja, która pozwala nam zanurzyć się w Ewangelii, zrozumieć ją sercem i pozwolić, by Słowo Boże przemieniało nasze życie. Carlo wiedział, że prosząc Maryję o pomoc, zyskujemy najpotężniejszą orędowniczkę w niebie.
Trzeci aspekt to życie Ewangelią na co dzień. Świętość dla Carlo nie polegała na spektakularnych czynach, ale na wiernym i radosnym wypełnianiu swoich codziennych obowiązków z miłości do Boga. Był zwykłym chłopakiem, lubił grać na PlayStation, tworzyć strony internetowe, spotykać się z przyjaciółmi, ale we wszystkim, co robił, starał się stawiać Jezusa na pierwszym miejscu. Jego słynne powiedzenie brzmi: wszyscy rodzą się jako oryginały, ale wielu umiera jako fotokopie. Zachęcał nas, byśmy nie kopiowali bezmyślnie tego, co proponuje świat, ale byśmy odnaleźli ten unikalny plan, jaki Bóg ma dla każdego z nas. Być oryginałem w oczach Boga to znaczy kochać. Carlo pokazywał tę miłość w praktyce. Był wrażliwy na potrzeby innych. Część swojego kieszonkowego oddawał biednym. Stawał w obronie słabszych kolegów w szkole, którzy byli wyśmiewani. Swoje umiejętności komputerowe wykorzystał nie dla własnej chwały, ale po to, by stworzyć stronę internetową o cudach eucharystycznych, chcąc podzielić się swoją wiarą z całym światem. To jest właśnie konkretna miłość bliźniego, o której mówi Jezus w Ewangelii. Królestwo Niebieskie nie jest dla tych, którzy tylko mówią Panie, Panie, ale dla tych, którzy pełnią wolę Ojca. A wolą Ojca jest to, byśmy kochali siebie nawzajem tak, jak On nas umiłował. Czwarta lekcja od Carlo to regularna spowiedź święta. Nazywał ją środkiem czystości dla duszy. Rozumiał, że jesteśmy słabi i grzeszni i że potrzebujemy Bożego miłosierdzia, aby powstać po upadku. Nie bał się przyznać do swoich błędów i prosić o przebaczenie. Podchodził do spowiedzi regularnie, co tydzień. Wiedział, że ten sakrament to nie sąd, ale spotkanie z kochającym Ojcem, który zawsze czeka z otwartymi ramionami. Dzięki spowiedzi nasza dusza staje się czysta, a my z nową siłą możemy dążyć do świętości. Wreszcie Carlo uczy nas, abyśmy mieli jasny cel – niebo. Często powtarzał: naszym celem musi być nieskończoność, a nieskończoność. Nieskończoność to nasza ojczyzna. Od zawsze jesteśmy oczekiwani w niebie. Kiedy żyjemy z tą perspektywą, wszystko inne nabiera właściwych proporcji. Problemy, trudności, cierpienia. Wszystko to staje się łatwiejsze do zniesienia, gdy wiemy, że jesteśmy tylko pielgrzymami w drodze do wiecznego domu. Carlo, mimo młodego wieku, był gotów na spotkanie z Panem. Kiedy zdiagnozowano u niego białaczkę, ofiarował swoje cierpienie za papieża i za Kościół. Nie rozpaczał, ale z ufnością przyjął wolę Bożą.
Podsumowując, droga do Królestwa Niebieskiego, którą wskazuje nam błogosławiony Carlo Acutis, jest drogą prostą, ale wymagającą. Opiera się na czterech filarach: Eucharystii jako centrum życia, codziennej modlitwie różańcowej, życiu Ewangelią poprzez konkretne akty miłości i regularnej spowiedzi. To wszystko zjednoczone w jednym celu, dążeniu do nieba, naszej prawdziwej ojczyzny. Drodzy przyjaciele, życie Carlo Acutisa jest potężnym wezwaniem dla nas wszystkich. Wezwaniem, by nie marnować czasu, by żyć na 100% dla Boga, by nie bać się być świętym w dzisiejszym świecie. Niech Jego przykład rozpali w naszych sercach pragnienie nieba i doda nam odwagi, by każdego dnia wybierać Jezusa. Pamiętajmy Jego słowa. Być zawsze zjednoczonym z Jezusem, oto mój plan na życie. Niech to będzie także nasz plan. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Jeśli ten film był dla Was inspiracją, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i podzielcie się nim z innymi. Niech Bóg Wam błogosławi.